No i coś mi przerwało, moi drodzy. No i filmik znowu mam przerwany. To będzie trzecia część, niestety. Ech. Tam pamiętacie, zeszłam ze schodów, weszłam z powrotem. A tam po przeciwnej stronie, jak zobaczycie, tam jest ta piaskowe wzgórze. Tam też byłam, też Wam pokazywałam, co jest ciekawego. A tutaj widzicie to piękne turkusowe jeziorko. Troszkę za krzakami, no ale no nie ma z tej strony innego widoku niestety. Także tak jak ja rozpoczynałam wędrówkę, wchodząc od parkingu na lewą stronę, kierując się na lewą stronę, to są ładniejsze te widoki, przynajmniej nie jest tak zarośnięte. No a tutaj jak widzicie, no jest to jezioro tam widać, ale no niestety za krzakami, za drzewami i praktycznie jeziora nie widać. Także z tamtej strony zdecydowanie, zdecydowanie jezioro jest ładniej eksponowane. No tutaj musimy znowu iść wąskimi ścieżkami. Powiem Wam, że przede mną tam była jakaś wycieczka seniorów. No to mieli chyba trudności, żeby obejść to jeziorko naokoło, bo były miejsca trochę nieciekawe dla osób z jakimiś niepełnosprawnościami fizycznymi. No bo, o, jeszcze co ciekawe, ludzie jadą na rowerach. No też tu jest ciekawostka. O, jest, widać jezioro. Jezioro, jezioro. No tutaj widać. Proszę bardzo, jest kawałek wolnej przestrzeni, gdzie widać pięknie nasze turkusowe jezioro. Wreszcie się coś odsłoniło i widzimy pełen obraz tutaj teraz. Także no naprawdę nie wiem, może mój aparat nie oddaje tutaj tego koloru tego jeziora. Spróbuję Wam tak Pokazać, ale chyba też koloru nie ujmę tak dobrze. Naprawdę jest fantastyczne. Także warto tutaj przyjechać, obejść sobie naokoło to jeziorko. Niby niedużo, ja wiem, 1,5 kilometra, 2 wokół. No ale tak jak mówię, są miejsca dla osób z niepełnosprawnościami trudne. Także tutaj są ktoś z rowerkami. No i moi kochani, wychodzimy już sobie tutaj na parking. Obeszliśmy sobie jeziorko turkusowe naokoło. Zapraszam Was do odwiedzenia tego miejsca. To jest w miejscowości Lubin, Jezioro Turkusowe w Wolińskim Parku Narodowym. Tu byłam, Wszędobylska samochwała. I teraz czas do domku, obejrzeć się, czy nie mam kleszczy. To nara.